A chciałbyś się stąd uwolnić? Chciał.
Chciał. <laughs> Jasne, nieźle.
Jakie jaja, nie?
Czy doszło tutaj do tragedii?
No?
No. Ilu was tutaj jest? Dwóch albo dwa, dobra. Kto się do nas tutaj odzywa?
Siema, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj znajdujemy się również w domu. Dom już na samym wstępie jest niezwykle klimatyczny, ale co należy zaznaczyć, no jesteśmy tutaj trochę na przypale, no nie wiem, czujemy się tutaj trochę przypałowo, bo no wejście było takie trochę utrudnione, poza tym dom no wygląda na opuszczony ewidentnie, ale nie wiem, ciągle czujemy tutaj jakąś taką dziwną aurę, nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że tu mogą być jakieś zjawiska paranormalne, czy to, że zaraz ktoś nam tutaj wbije, ale mniejsza z tym. Przyszliśmy tutaj, aby zbadać oczywiście to miejsce pod kątem zjawisk paranormalnych, także ja nie przedłużam i lecimy z tym od razu. Od razu zaczynamy tryb samolotowy oczywiście.
No. Nawet na GoPro się rejestruje.
I K2 od razu wezmę. Paweł, zaczynamy, nie? Już, bo to już nie ma sensu czekać tutaj na nic. Dobra. I przejdziemy się przy okazji, pokażemy wam ten dom. Dobra. Ale widzicie, podłoga jest taka już dość miękka.
Ktoś już to rozwalił. Strasznie tu miękko. Wszystko jest miękkie, lata.
Już tam pokażę.
Trzeba strach chodzić. No piec jest. Ale kurde, ja się boję tu stać, nie?
Chodź, tam nagrywamy, dzięki, nagrywamy. Tu jest korytarz? Nie.
O.
O, tu jest łazienka.
Wow.
Patrz, patrz jaki klimat.
Ja tu idę tak powoli, bo się cykam, nie? Uuu, klimatycznie.
Jeszcze ta firanka, patrz na tą firankę, nie?
Taka stara. Nie wiem, czy tutaj coś przeprowadzimy, czy idziemy stąd.
Dobra, idziemy, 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 bo to... Jeżeli się nic nie odzywa, to... O kurde.
Co tam jest?
Podłoga rozpieprzona na maksa, tam nie ma co.
Nie ma co wchodzić.
Idziemy do góry. Możesz pokazać, ale...
No, rozpieprzone wciul. Tu do góry to ja też się obawiam takich schodów.
O kurde. Czekaj, pomału, pomału.
Bo jedne schody już miałem incydent.
Gdzie jest Paweł?
Kurde, to jest nowe ten. Coś zaczęło ciepać to.
Kurde, że ktoś tutaj remonty chciał robić.
Stary telewizor tutaj.
Opa, gdzie?
No tutaj, popatrz.
Uuu. Fajne. Nie wiem, może ktoś zaczął inwestycję i później powódź dopadła, nie?
Dobra. No nie wiesz, no.
Albo teraz ktoś coś zaczął i mamy przypał.
Ale właśnie... Nie, no to jest niemożliwe, wam powiem coś takiego.
Nie, bo tam ktoś rozpieprzył podłogę, nie?
Ale dom ten jest prawdopodobnie opuszczony z tego względu, że również tutaj przebiegają wały i on znajduje się na terenie zalewowym, ale co jest najdziwniejsze, no dom ten jest za wałami po prostu. Nie jest przed wałami, tylko za wałami, także no to jest trochę bez sensu, nie? Być może
Czarować.
te wały zbudowali już w momencie, kiedy ten dom już tutaj stał, nie? No i został opuszczony po prostu, nie?
Zobacz tutaj.
Co?
Gdzie to jest?
Co tam to jest?
Dziecko.
O kurde. Pokaż to.
Co?
Łóżeczko.
Wow. No. Jest klimacik.
Jakoś na razie jakoś słabo to tutaj idzie.
Słabo, ale klimat i tak jest. Wiadomo.
Nie odzywa się.
Na takim zadupiu.
Oddech.
Dobra. Słyszymy, że ktoś nam tutaj ciągle odpowiada. Przychodzimy tutaj, aby z tobą się skontaktować. Proszę cię, powiedz, jak masz na imię. Albo zbliż się tutaj do tego urządzenia, które mam w prawej ręce z tą lampką. Nie musisz się nas obawiać, przychodzimy w pokoju. Proszę cię. Teraz musimy się wyciszyć, nie? Bo my
Śruba skrzydełkowa.
tak przyszliśmy, wiecie, tak wparowaliśmy tutaj, chcieliśmy najpierw to zobaczyć. A to mogło się też trochę wystraszyć, no nie wiem, no, że taki, wiesz, harmider <laughs> weszliśmy.
No, hałas. A tu jest cisza.
Dom.
Czy możesz nam się jakoś zamanifestować tutaj? Jakiś hałas zrobić, jakiś stuk?
Z tym kapturem to też mało słyszę.
Kto się do nas odzywa? Słyszymy, że ktoś się do nas odzywa. Przedstaw nam się.
Chodź, czekaj, chodź bliżej, bo ja wyłączę ten. I zobaczymy. Nagrywasz?
Obserwujemy cię.
Tu ktoś jest, to proszę pokaż nam się. Spróbuj wpłynąć na to urządzenie, które mam w ręce.
Podejdź do tego urządzenia, które mam w prawej ręce.
Nie bój się nas, nie obawiaj się nas.
Podejdź do niego.
Proszę. Nie obawiajcie się nas.
Patrz, ja pierdzielę. Patrz, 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 jakiś facet, czy co?
Jest, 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 jest.
Ale tu, Paweł, bo ja mam włączony ten.
A, internet masz załączony, aha.
Patrz, jakiś chłop, jakby zmarły, jakby, nie wiem, patrzcie.
Pokaż.
Artysta.
Nie, no to tak jakby widzisz.
Ale to nie? Ja działa, działa. Swojego, dobra, to było.
Dziękuję tobie za obraz, czy to... No dobra, już wyłączę, Paweł.
A, dobra. Czy to ty byłeś na tym obrazie? Czekaj, tam sobie przejdę, czekaj. Ty. Czy potrafisz zrobić dla nas jakiś hałas?
Patrzcie, na tym rośnie drzewo chyba, nie? No, balkonie.
Gdzie stoisz? Mówisz, że obserwujesz nas. Gdzie jesteś? Melisa.
Melisa. Krew.
Mieszkałeś tutaj w tym domu? Byłeś mieszkańcem albo mieszkanką?
Czekaj, zobaczę na dół. Czy jest jakiś... Może będzie lepszy.
My tu odpalimy, zaraz zejdziemy do Pawła, odpalimy radio.
Sprzęt.
Sprzęt, tak, mamy sprzęt ze sobą.
Spróbuj się z nami skontaktować. Obojętnie przez które z tych urządzeń.
Ale to mieliśmy może zgasić, nie?
Co?
Jestem tu Urzekus.
Jesteś mężczyzną czy kobietą? Tak. Czy to był twój dom? Mieszkałeś tutaj? No. Przychodzimy tutaj, aby się z tobą skontaktować. Czy chcesz z nami porozmawiać? Proszę cię, powiedz, jak masz na imię, zdradź mi swoje imię. Ja jestem Dawid, jest ze mną Kuba.
No coś słyszałem.
Podziwiać.
O, dobra, idźmy jeszcze, zejdźmy na dół. Czekaj, gdzie to się...
No też nie lubię drewnianych schodów od niedawna.
Nie nas i że
Nie ma?
Ezechiel.
O, jest imię, Ezechiel. Dziękuję tobie za imię. Powiedz mi, Ezechielu, co robisz tutaj w tym miejscu?
To błąd.
Karolina.
Karolina.
Czyli Karolina jeszcze jest tutaj z nami, tak? Jest was więcej.
O, widzicie, coś machuje.
Byliście mieszkańcami tego domu?
Błąd.
Skoro już wiemy, jak macie na imię, to czy możecie się również tutaj pokazać? Wyżej widzieliśmy jakiegoś mężczyznę.
Teraz nic nie ma.
Proszę cię, proszę was, pokażcie się.
Dobra, nie ma.
Kurde.
Nie, nie.
Co jest z tą lampą?
Może już się rozładowuje. Patrz, czy tam nie świeci się na czerwono.
No...
Jak na czerwono, no to już pada powoli.
Lampa się sama gaśnie.
No.
Przestań tylko tam, w tym miejscu.
To już masz baterię słabą.
Który?
Przekleństwo.
Bo tamta lampa też nie trzyma tyle, nie?
To jest postać.
Co tam miałeś, Paweł? Gdzie?
Tu no, w tym miejscu.
Świeć tam, Jacob.
Nie ma nic.
Czekaj, ja się pod różnymi kątami, bo...
I teraz musisz ze mną tutaj.
Nie, może to był błąd, wiesz? Albo i nie.
Może uciekło. No teraz ja nie mam lampy, bo Jacob będzie musiał świecić, bo... Patrz, stoi, stoi, świeć tam.
O!
Chodź tu, Jacob.
To może przeszło tam.
No. Widzisz?
Widzę, no.
No.
Takie duże.
Czyli tu jest. Patrz, jakby przy tych schodach coś robił.
No, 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 widzę, widzę.
Albo...
A przedtem to tu stało. Przy temu, może to przeszło.
Patrz, nie, to nie mógł być, kurde, błąd teraz. Tu nic nie przypomina o postaci człowieka.
I teraz znikło.
<clears throat>
Czy coś się tutaj przemieszcza? Krzyków żadnych nie mamy. Nie jest ludzkie.
Co?
No było takie duże, nie?
No.
A czym? Czym to jest? Czy jest to złe, czy dobre?
Czekaj sobie tu zrobić tego. Inny pokój.
Jesteśmy, znaczy jesteśmy.
Znaczy, bo tam gospod jest tam. Kto się do nas tutaj odzywa? Co? Dojdzie. Kim była ta postać? Kim była ta postać, którą widzieliśmy? Ta duża postać, kim ona jest? Kim była ta postać duża? No. Gdzie mamy was szukać?
Więcej energii.
Masz za mało energii, możesz pobrać z naszych urządzeń.
Jacob, nagrywaj tu Pawła, ja idę trochę... A nie, tutaj
Pobierz urządzenia z naszych urządzeń. Dobrze było. Co tutaj robicie? Czy mieszkaliście w tym budynku? Czy ten budynek był waszym domem? Widzicie nas? Coś jest, ale nie wiem, ciężko tu.
O, jest obraz.
Stoi?
No jest obraz się pokazał, ale co?
No. Krew, a było, wpadło krew, wpadło krew.
Krew było, no patrzcie, krew jest.
Czy doszło tutaj do tragedii?
No.
No.
Krew,
Widzimy krew, czy doszło tutaj do tragedii?
to jest jakby plaża i krew z tej wody, tak jakby widzisz jak...
Potem popatrzysz. Czy zginął ktoś tutaj? Gdzie się mamy kierować? Gdzie jesteś? No. Czekaj, może tam przejdziemy? Gdzie doszło do tragedii? W którym pomieszczeniu? Echo. Słyszysz echo, tak? Słyszysz ten szum, tak?
Dziękujemy za odpowiedzi. Jestem było chyba.
Coś tutaj, coś tu jest, ale...
Czy jestem, czekaj, no spróbujmy dalej jeszcze, bo było jestem chyba. Mężczyzno, słyszę cię. Jesteś tutaj? Czy zmarłeś w tym domie?
Tak było chyba, tak. Takie...
Mamy trochę wolniej. Jestem.
Ja pierdzielę, taki przerażający głos.
Jestem, no. Następny jestem chyba.
No.
No. Ilu was tutaj jest? Dwóch albo... Dwa chyba było. Dwa. Czyli kobieta i mężczyzna, tak? Kobieto, czy zmarłaś w tym domie?
Jakaś baba tam była.
Ja.
Przerażające.
Gdzie? Czy mieszkaliście w tym domie?
Jakiś dziadek?
Czy ta duża postać, którą widzieliśmy, to jeden z was?
Dobra.
Mistyczne.
Czy grozi nam tutaj niebezpieczeństwo? No nie wiem. Ale też ta kobieta była. Dawno. No nieźle, co było, tego ci powiem, trochę było. Ale tutaj trochę więcej, wiesz?
Do widzenia.
Co? Na ziemi położyłem takie urządzenie. Nie wiem, albo się popsuło.
Nie wiem.
To jest niemożliwe.
Nie, no to nie wiadomo teraz.
A w drugą stronę to obrócić.
Kurwa, no nie wiem, no dziwne to jest.
Dziwne.
Ja nie wiem, czy to...
Dobra. <laughs> Dobra, czekaj, spróbujemy w inne miejsce jeszcze. Dobra, popsuło. Nastrój.
Nastrój.
A, to jest niemożliwe.
Nie wiem, co.
To się popsuło, to jest niemożliwe.
Nie wiem.
Czekaj, zobaczymy tylko jeszcze tu. Bo tu to już...
Leonarda.
Leonarda. Czy jest tutaj mężczyzna, kobieta, tak? A ten facet był? Jak nazwany?
Był, nie? Czekaj, jak mu było? Ezechiel, Ezechiel.
Ezechiel.
Leonarda, Ezechiel, takie dziwne imiona, nie? Patrz, teraz cicho jest.
Ile lat? Teraz cicho. Ile lat macie? Jak zmarliście? Ile lat mieliście, jak zmarliście? Teraz cisza, widzisz?
<clears throat> Czyli to mogła być energia.
Mogło to coś być, jakaś energia.
Nożyce krokodyle. Czy jestem duchem?
Tak, jesteś duchem. Nie żyjesz. Czy potrafisz się... <laughs> Czy potrafisz się zbliżyć do tego urządzenia, które mam w prawej ręce? Zbliż się do tego urządzenia.
Może jeszcze EVP? Zaczynam. Sesja EVP numer 1, opuszczony dom. Słyszymy, że ktoś się do nas tutaj odzywa, komunikujesz się z nami. Czy możesz się skomunikować z nami poprzez to urządzenie, które mam w prawej ręce? Wystarczy, że do niego coś powiesz, a my to usłyszymy. Jak miałeś na imię? Ja jestem Dawid, jest ze mną Kuba i Paweł. Czy możesz nam zdradzić swoje imię? Wiem, że był tutaj Ezechiel, była Leonora, ale czy ktoś jeszcze z nami tutaj jest? Mieszkaliście tutaj w tym domu? Czy to był wasz dom? A teraz nie potraficie stąd odejść? Jesteście zbyt przywiązani do tego miejsca. Jeżeli nam odpowiedzieliście, to dziękujemy bardzo za kontakt i koniec sesji.
Odezwijcie się do nas.
Co? Oczy niewidome.
Oczy niewidome, no.
Słyszeliście to?
Ty, a nic, zobacz.
To jest dziwne, nie?
<laughs> No.
Czy... O co chodzi z tymi oczami? Kto tutaj jest?
Już.
Słyszeliśmy mężczyznę.
Fizyczne coś tam jest.
W ogóle nie.
W ogóle nie.
Właśnie to.
Wkurzyła się. Oni między sobą rozmawiają.
Mężczyzno, co robisz w tym miejscu? Mieszkałeś tutaj? Teraz nie potrafisz odejść?
Utknąłem.
Czyli utknąłeś tutaj. A chciałbyś się stąd uwolnić? Chciał.
Chciał. <laughs> Jasne, nieźle.
Jakie jaja, nie? Czy możemy tobie jakoś pomóc?
Tego, że
Tak niewyraźnie mówię, wysypienie.
Słyszę faceta ciągle, takiego starszego faceta.
Czy doszło tutaj do tragedii?
Oczy... Paweł, ale było oczy niewidome, a widziałeś, co ja miałem na tym obrazie, co mi się wygenerował u góry?
Tak, było tak jak...
Normalnie facet jakby takimi oczami, bez...
Oczami, tak. Zamknięte miał czy nie?
No jest zamknięte albo bez oczu.
O, bez oczu, no.
Może to był on?
Może to było on, no. Tak.
Czy to ciebie widzieliśmy na tym obrazie, tam na piętrze?
Skok! Nie popełniłeś samobójstwo tutaj? Może wyskoczył.
On czeka.
Jakby skoczył.
No.
Skok, nie? Jasny gwint, nie? Jakby ten. Popełniłeś samobójstwo, jeszcze raz zapytam, czy popełniłeś samobójstwo tutaj?
Jakiś alarm. Co to było? Słyszałeś to? Co to było? Słyszałeś to? Coś w okno stuknęło?
Ja już wcześniej coś słyszałem.
Coś w okno stuknęło? Kurwa. Czy możesz nam się tutaj zamanifestować? Słyszałeś to? Słyszałeś to? Słyszałeś to, Paweł? Słyszałeś to? Coś pukało. Czy to ty pukałeś? Ja p***le. Jeżeli to ty byłeś, to dziękuję.
No coś słyszę, nie? Jakby coś kurde tu łaziło.
Dziwnie się zaczyna robić.
Czy możesz to zrobić jeszcze raz? Ten stuk?
To dzwony słychać.
No.
Ale wcześniej to by nie były dzwony, to było jakby ktoś od góry tak puk, puk, puk zrobił.
No.
Dobra, w tym miejscu będziemy się z wami żegnać. Co ja myślę o tym miejscu? Sądzę, że jest tutaj energia. Energia, która nie była taka skora z nami, aby porozmawiać tutaj. Ta energia była taka niesprecyzowana. Sądzę, że jest tutaj więcej niż jeden byt, bo przebijały nam się tam imiona. Były imiona kobiety, było imię męskie, więc sugeruję się tym, że mieliśmy tutaj do czynienia z większą ilością tych duchów, nie? No teraz pod koniec zaczęło się dziwnie robić. Kiedy ja powiedziałem, czy nam się zamanifestuje, to usłyszałem u góry normalnie jakby takie stuki. Mam wrażenie, że to właśnie z góry dobiegało. Pojawił się również mi taki mężczyzna, co będziecie mogli zobaczyć na filmie. Nie wiem, czy on nie miał tam oczu, czy on spał, ale było to naprawdę takie trochę creepy. I pozostawiam zdanie jeszcze wam oczywiście, dajcie znać, co wy o tym sądzicie, napiszcie w komentarzu, jeżeli wyłapaliście coś, co my mogliśmy przegapić. Zostawcie łapkę do góry, jeżeli wam się podobało i widzimy się w kolejnym materiale. Siema.